Cześć. Dzisiaj wam powiem o wypadkach samochodowych i o różnych tam przypadkach. Co zrobić? Więc jest tak. Jeżeli traficie przez przypadek na wypadek samochodowy i samochód, powiedzmy, kogoś potrąci i leży ktoś na ulicy. Dobra. Jeżeli leży twarzą do jezdni, delikatnie, najlepiej przekulać, tak obrócić na plecy. Jeżeli jest przytomny, zapytać, czy ma sztuczne zęby, żeby wyciągnąć protezę, czy coś jadł przed chwilą. Jeżeli nieprzytomny, samemu otworzyć usta i palcem, a jeżeli ktoś się tam brzydzi obcej śliny, to przez reklamówkę jakąś, czy przez chusteczkę palca wsadzić, zobaczyć, czy nie ma sztucznych zębów albo szczęki, żeby się nie udusił, czy może akurat jadł coś. I przede wszystkim nie dotykać, nie szarpać, nie przenosić z ulicy na chodnik, czy z chodnika, Bóg wie, na trawnik. Zależy, jak daleko odleci od samochodu. Samochodu nie przestawiać. Kierowca jest najczęściej w 99% w szoku. To jest normalna rzecz. I on zapomina o Bożym świecie. On wyjdzie z samochodu i nie będzie patrzył na rannego, tylko będzie patrzył, jakie szkody są w samochodzie. Ale to jest normalne, on nie robi tego celowo, to jest jego odruch. Wyjdzie i zobaczy, co się stało z samochodem. Zaraz, ja wam powiem, zaraz się zbiera tłum ludzi. I najlepiej, jak ktoś, albo kierowca jest w szoku, ktoś przypomni, gdzie jest trójkąt odblaskowy. I niech on tylko pokaże, niech kierowca tego nie robi, bo on ma całkiem przez jakiś czas jest oszołomiony w szoku. Niech wyciągnie ten trójkąt i postawi 50 metrów za samochodem. No ja wiem, no 50 to jest tak mniej więcej 20, 30, 40, 50. Żeby inny samochód nie wjechał w kufer tego pierwszego, bo jeszcze przejadą tego potrąconego, dobiją. Co jeszcze? Jeżeli krwawi ranny, wziąć apteczkę, no teraz nie są obowiązkowe, ale każdy powinien mieć samochodową. Samochodów się zatrzyma tam, ja wiem, z 5-10 ktoś ma jakąś apteczkę. Przede wszystkim trójkąt, nie ten, co potrącił, tylko kto inny ma, to ktoś inny postawi, poczeka do czasu przyjazdu policji.
Powiem wam teraz fakt autentyczny sprzed 7 lat. Siedzę ja w domu. Moja mama wyszła do magla. No ja siedzę w pokoju i słyszę, mieszkam na piętrze, ale słyszę krótki pisk i uderzenie. Pisk samochodu, opon samochodowych i uderzenie. Coś mnie tknęło. Podniosłem się z krzesła i wchodzi sąsiadka mówi: Mirek, twoją mamę potrącił samochód. To ja nie wiem, jak to się stało, ale ja to chyba zbiegałem po 2 stopnie na dół. Do czego zmierzam? Było z 20 ludzi, gapiów się zebrało. I tak, jedna dziewczynka, lat około tak 12, tak na oko, 12 lat, wyciągnęła z plecaka telefon komórkowy, zawołała pogotowie. Dopiero później sąsiedzi, ci, którzy, bo w oknach się robi kasza. Zaraz zaczęli też dzwonić na pogotowie, ale pierwsza zareagowała dziewczynka, gdzieś około 12 lat. Z plecaka wyciągnęła telefon. Co jeszcze? Podchodzę do mamy. Leży mama, samochód odbił mamę, leży na chodniku. Mama wtedy miała 81 lat. Podchodzę, siadam na chodnik koło mamy. Widzę, że jest przytomna i chce głowę na siłę podnieść. No więc podłożyłem rękę pod głowę i trzymam tą głowę, żeby nie ruszała. Zaczynam rozmawiać z mamą w jakikolwiek sposób, ale z tych ludzi, z tych gapiów, co mówię tam 20-30 osób, nikt nie podszedł, nikt nie spytał, czy pomóc, czy coś, tylko taka mniej więcej między ludźmi, może nie znieczulica, bo oni też byli w szoku, przecież znali mamę, znają mamę, ale obcy ludzie też byli i taka licytacja. Karetka zdąży, nie zdąży. Jadzia przeżyje, nie przeżyje. I tak. A to jeszcze mnie, no nie to, że dobija, ale to mnie wkurza, jak mi ktoś przeszkadza. W pracy, no staram się pomagać, staram się ułożyć. Nie dotykam, i staram się, żeby nie wstała, bo nigdy nie wiadomo, czy jest pęknięty kręgosłup, czy złamany, czy połamane kończyny.
Widzę, krwawi łuk, bo uderzyła głową w krawężnik. Krwawi łuk, krew się leje, zaczyna oko zalewać. Pytam ludzi, tych co stoją, ma ktoś chusteczkę do nosa? I zgłosiło się kolejne dziecko. No, dziewczyna gdzieś tak z 14-16 lat. Też to jeszcze dziecko. Mówi, a może być jednorazowa, papierowa? Może być, oczywiście, że może być. Dziewczynka podała mi tam chusteczkę, położyłem, przytamowałem troszkę krwawienie. I tak czekam, robię co tam, co potrafię. Układam w pozycji bezpiecznej, czyli żeby tam lekko uchylić głowę, żeby były drogi tam oddechowe drożne, uchylić kołnierzyk, żeby był, no i delikatnie rozgonić tłum, żeby się nie skupili dookoła tego poszkodowanego. Ja teraz mówię o mojej mamie, ale takie przypadki są na ulicach często. Rozgonić tłum, który się zbliża dookoła, bo tamują powietrze, dopływ powietrza. No i tak siedzę, siedzę. Prawie wyglądałem, że tak teraz zażartuję, prawie wyglądałem jak rzeźnik. Ręce we krwi po łokcie. Ale ratuję. No akurat moją mamę. Obcego też, ale to później opowiem. Teraz ratuję moją mamę. Czekamy. Przyjeżdża pogotowie. Przyjeżdża pogotowie, ratownicy wychodzą, lekarz wychodzi, bo to RK przyjechała, czyli cała ekipa 4 ludzi. Wychodzą, biorą mamę na deskę. Deska to są nosze, długie nosze, tylko twarde. Taka plastikowa decha czerwona. Dlatego czerwona, bo w kolorze ratunkowym. I w trójkę, bo to się samemu nie robi, ani we dwójkę, tylko w trójkę. Jeden łapie za środek, za fraki, drugi za barki, trzeci za nogi. I na trzy kładą na deskę, czyli raz, dwa, trzy i wszyscy równiutko. Także ten człowiek nie jest taki nagle wygięty, czy jakiś, czy i rannych ludzi, którzy leżą przy samochodzie, nie bierze się pod pachy i się nie ciągnie na chodnik czy gdzieś, tylko się zostawia tak, bo można mu przecież zerwać kręgosłup, jak ma gdzieś pęknięty. Czy rdzeń kręgowy można zerwać, czy jeszcze zaszkodzić tylko. I to zmierzam do tego. A teraz opowiem historię z 77 roku.
Jechaliśmy po pracy, jak opowiadałem kiedyś, w pogotowiu ratunkowym pracowałem, z kolegami na takie spotkanie, takie po pracy porozmawiać. Jedziemy z Gdańska, z Alei Zwycięstwa do Oliwy. Wsiedliśmy w taksówkę, jedziemy. I przed nami, ja wiem, no, jeżeli ktoś zna Gdańsk, na wysokości Alei Wojska Polskiego, przed nami ileś tam metrów samochód walnął w człowieka. Ten człowiek zrobił salto w powietrzu na wysokości gdzieś, ja wiem, 7-10 metrów i spadł na jezdnię, spadł na głowę. To my do tego taksówkarza mówimy, niech się pan zatrzyma. On się zatrzymał i też zaczęliśmy jemu pomagać, temu tam znaczy układać. I też obcy dla mnie człowiek, podłożyłem rękę pod głowę, krew się wali. Czuję pod ręką, że gość ma czaszkę połamaną. A za moment było pogotowie i mówię lekarzowi temu z erki, według mnie to jest pęknięta czaszka, ale proszę to sprawdzić, przecież ja nic nie wiem dokładnie. I też ręce umazane w krwi po łokcie. I taksówkarz mówi, ojejku, panowie, czy wyście powariowali? A mówi, nie no, przecież brał nas pan spod pracy, spod pogotowia. To jest nasza codzienna robota. Ma pan jakiś kawał szmaty? Ja wiem, od czego? No mam w bagażniku. To daj pan. Obtarłem krew. Dopiero u kumpla w domu się umyłem i to wszystko. <clears throat> Także nie bójcie się pomagać komuś, jeżeli jest potrzebna pomoc. I tak jak mówię, rannego nie szarpać, nie przenosić, nie ciągnąć, a jak gapie opowiadałem jakieś rzeczy, coś tam, jakieś pytania, a przyjedzie karetka, nie przyjedzie ani tego, niech ktoś jeden, no ja wiem, nie odważny, tylko z zimną krwią, niech powie do tych, co najwięcej gadają, słuchaj, ty wołaj policję, ty wołaj pogotowie, a ty wystaw trójkąt odblaskowy za samochodem, przejdź się kawałek, wystaw, żeby nie było następnego wypadku i żebym ja jako ratownik nie stał się ofiarą kolejnego wypadku, bo ktoś puknie w kufer tego pierwszego i nie muszę dalej opowiadać, można sobie wyobrazić, o co chodzi. I tak to mniej więcej wygląda. O, widzę na zegarze już 13 minut, prawie gadam, nie wiem, czy mi to się wszystko wgra, bo nie wiem, jaki mam limit tych minut.
I nie bójcie się pomagać. Mam nadzieję, że ktoś zrozumie, o czym mówię i pomoże. No nie życzę komuś, żeby tam... Bo być świadkiem samego wypadku też jest przeżycie. Ale jakby co, pamiętajcie, rozgonić tłum, wzywać pogotowie, milicję. Jeżeli dobra stłuczka taka, że ktoś zakleszczony w samochodzie, to 112, oni na... To jest ratowniczy numer, to wiedzą, czy wysłać straż, policję i pogotowie, czy starczy tylko pogotowie i policja. Także nie bójcie się pomagać i trzymcie się, róbcie swoje i przekazujcie dalej, co można robić. Niepełnosprawny też uratuje życie komuś na ulicy, nawet jeżeli idzie. Dobra, nagadałem się. Amen. Cześć.